I żebyście z tego filmu nie wyszli po dwudziestu trzydziestu sekundach od słuchania tego, co gadam. Wjeżdżacie z pustego pola na drogę jednokierunkową. Witajcie, moi drodzy, w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Dzisiaj, jak widzicie, idziemy z tym oto panem, Mateuszem Rokim. Pewnie się stęskniliście za człowiekiem, którego nie widzieliście przez prawie trzy i pół, dwa i pół miesiąca. No i wchodzimy do miejscowości Trzyciąż, a, która została założona w trzynastym wieku. I, i tędy właśnie przepływa rzeka Dłubnia. Zresztą taką ciekawostką jest fakt, że tutejsza drużyna nazywa się U L K S Dłubnia Trzyciąż. No i proszę Państwa, jesteśmy w Glanowie, w miejscowości, w której byliśmy z Mateuszem tak ponad rok temu, kiedy szliśmy naokoło Imbramowic. Szliśmy szlakiem czarnym przez wąwóz Ostryczni do Glanowa, a potem szlakiem niebieskim, szlakiem Warowni Jurajskich do Imbramowic z powrotem doliną rzeki Dłubni. Tym odcinkiem my dzisiaj również przejdziemy, też z Mateuszem. Eee, natomiast więcej informacji na temat samego Glanowa, dworu, który się tu znajduje, będziecie mieli w tym filmie, w którym myśmy wtedy przeszli. Będziecie go mieli w ekranie końcowym, więc, więc możecie sobie na niego kliknąć. Słuchajcie, jeżeli oglądacie, będziecie oglądać potem w e, tą drugą część, to tam wspominamy pewną ciekawą sytuację, którą mieliśmy przyjemność z Mateuszem te ponad rok temu tutaj zobaczyć. Właśnie mówimy o tym miejscu.
Budano.
Budano. Jeżeli gdzieś usłyszycie tekst o Budano, to, to dotyczy właśnie tego miejsca, tego, co mamy tutaj po prawej stronie i jegomościów, którzy tutaj mieszkają, którzy, którzy tutaj wtedy dosyć w nieokreślonych słowach zamykali te psy. O Jezu, to jest też ślisko. No. Ale dzisiaj te psy jakoś mniej atakują. <laughs> Właściciele się mniej pokazują. No i jesteśmy w Imbramowicach. Tak? Imbramowicach, czyli miejscowości, która ma naprawdę bogatą historię. Klasztor, który widzimy, to jest klasztor Norbertanek, które tutaj są nieprzerwalnie od tysiąc dwieście dwudziestego trzeciego roku, kiedy to powstaje właśnie cały ten klasztor w latach tysiąc dwieście dwadzieścia trzy do tysiąc dwieście dwadzieścia sześć za sprawą fundacji Iwo Odrowąża, biskupa krakowskiego.
I te Norbertanki pomimo zaborów, mimo różnego rodzaju sytuacji, gdzie chciano ich stąd wyrzucać, gdzie wchodzili hitlerowcy, gdzie rosyjskie władze za czasów zaborów bardzo, ale to bardzo nalegały na usunięcie ich, nieprzerwalnie od tysiąc dwieście dwudziestego trzeciego roku siostry Norbertanki służą mieszkańcom, służą ziemi imbramowskiej. Oczywiście spłycę tylko, spłycę tylko tą historię, że, że mamy klasztor, że mamy stare kapliczki, jedną kapliczkę, drugą kapliczkę. Drugim kościołem w Imbramowicach jest kościół pod wezwaniem świętego Benedykta Opata, wybudowany w latach tysiąc siedemset trzydzieści dwa do tysiąc siedemset trzydzieści osiem. Polecam ogólnie zakup jakichkolwiek książek dotyczących klasztoru, historii, historii tych ziem i tak dalej. W szczególności do znalezienia, może w P D F-ie, dzienniczka ksieni Zofii Grothównej, która tutaj żyła za czasów zaborów i która była też przełożoną tego klasztoru. Ona właśnie zachowała zapiski, zachowały się zapiski e, pisane z jej ręki, kiedy ona właśnie opowiadała o tym, jak wyglądało życie zakonne, jak wyglądały czasy zaborowe, jak wyglądały czasy, kiedy domagali się od władz rosyjskich, żeby założyć tutaj szkołę dla dziewcząt, żeby założyć szkołę dla ubogich, przytułki i tak dalej. Cały czas ta właśnie walka o wolność słowa, walka o, o jakąkolwiek wolność ludzką i o trochę więcej serca i zrozumienia. Także zapraszam. Wchodzimy, proszę Państwa, do miejscowości Małyszyce, które były wzmiankowane w tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym roku. Jesteśmy, proszę Państwa, w Ściborzycach. Miejscowość, która była wzmiankowana pierwszy raz w tysiąc dwieście dwudziestym siódmym roku i należała do Ścibora, który był synem Starachonia. Natomiast potomkowie Ścibora w tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym roku sprzedali wieś opactwu w Szczyrzycu. Najważniejszym zabytkiem w Ściborzycach jest dwór, który został zbudowany w latach tysiąc osiemset czterdzieści sześć do tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć. Jest on usytuowany na planie prostokąta z pięciobocznym ryzalitem u wejścia głównego. Jeżeli tyle razy słuchaliście o m-, u mnie o ryzalitach i nie wiecie, czym jest ryzalit, no to sobie zobaczcie na ścianę przednią, y, pałacu, prawda?
Mamy przednią ścianę pałacu i mamy tą taką wypustkę w miejscu wejścia. To jest właśnie ryzalit, czyli tak jakby ściana idąca w tą samą stronę, co ściana przedniej elewacji, ale wysunięta. Ona akuratnie jest pięcioboczna. Mamy tutaj wyraźnie widoczną jednego boku, drugiego boku, trzeciego i w tamtą stronę tak samo, czwarty i piąty dochodzący do ściany głównej. I to jest pięcioboczny ryzalit pałacu w Ściborzycach. Widzicie, moi drodzy, no puste pole, tak naprawdę no przy, jesteśmy przy cmentarzu, puste pole. I pyk. Wjeżdżacie z pustego pola na drogę jednokierunkową. Chociaż strzałka tutaj w drugą stronę narysowana, a druga jednokierunkowa tu. No to co może być na końcu drogi jednokierunkowej? No <laughs> jak to co może być? <laughs> Kurwa, znak zakaz wjazdu, to chyba powaliło ludzi. <laughs> Zakaz wjazdu gdzie? W pole? Co to w ogóle jest? Co tu się w ogóle wydarza? Ja dziękuję. Pierwszy raz miejscowość jest wzmiankowana w tysiąc dwieście sześćdziesiątym siódmym roku jako Wissenes, no nieważne. I od trzynastego wieku należała do rodu Odrowążu. Najważniejszym zabytkiem Wysocic jest kościół romański pod wezwaniem świętego Mikołaja z pierwszej ćwiartki trzynastego wieku. I tak jak myśmy szli teraz od strony Imbramowic, wyraźnie jest on na niewielkim wzniesieniu. E, tych budowli, czyli budowli romańskich w Polsce jest bardzo, ale to bardzo niewiele. Naprawdę niewiele. Takich, które ostały się w tej samej niezmienionej formie od momentu wybudowania ich. Umówmy się, że powiem tylko te najważniejsze fakty. Nie będę opowiadał o całej złożoności tego kościoła, historii, kolejnych właścicielach, którzy dobudowywali czy domalowywali różne rzeczy. Jeżeli będziecie chcieli zwiedzić tą świątynię, jeżeli będziecie chcieli poznać historię tego kościoła, to naprawdę zapraszam. Weźcie rodziny, weźcie babcie, pokażcie im, że poza Krakowem również znajdują się tego typu budowle, budowle romańskie. Tym bardziej, że jest to, jak widzicie, taki trochę styl wiejskiego kościoła, jednonawowy.
A w osiemnastym wieku dobudowano jedynie kruchtę, czyli tą tutaj przy wejście, oraz zakrystię. Tak naprawdę cała reszta to jest wszystko i wyłącznie pierwsza ćwiartka trzynastego wieku. Pierwszą rzeczą, jeśli chodzi o budowlę, to płaskorzeźba romańska zwana tympanon. I ona znajduje się, gdybyśmy weszli przez, przez wejście, przez kruchtę, jakby w tej starszej, trzynastowiecznej, trzynastowiecznym portalu wejściowym. I ona, na niej wy-, wyrzeźbiony jest Chrystus, Jezus Chrystus, a obok niego dwóch świętych. Inną ważną rzeczą w środku świątyni jest ambona z piętnastego, z tysiąc pięćsetnego roku oraz chrzcielnica z drugiej połowy osiemnastego wieku. Jeżeli mówimy o kościele świętego Mikołaja w Wysocicach, to warto też wspomnieć o obrazie słynący łaskami oraz o kulcie Matki Bożej Wysocickiej. I ten kult narodził się w trzynastym wieku, kiedy jeszcze była rzeźba Madonny Matki Bożej Wysocickiej. Natomiast potem w szesnastym wieku, kiedy przywędrował tutaj obraz Matki Bożej na wzór Matki Bożej Częstochowskiej, który jest dzisiaj zwany obrazem Matki Bożej Wysocickiej, w siedemnastym wieku ten kult zaczyna się rozwijać. No i to tyle. Uwierzcie mi, że to jest naprawdę mega, mega duży skrót. Gdybym tak chciał opowiadać o wszystkim, skupić się na tej budowli i tak dalej i dokładnie opisać całą tą budowlę, spędziłbym z dwie trzy godziny, naprawdę, bo żeby znaleźć ten skrót, poświęciłem parę dziesiąt minut, żeby znaleźć taki skrót, żebyście chociaż mniej więcej mogli dowiedzieć się o najważniejszych rzeczach związanych z tym kościołem, a też żeby was nie zanudzić i żebyście z tego filmu nie wyszli po dwudziestu do trzydziestu sekundach od słuchania tego, co gadam. Jesteśmy, proszę Państwa, w miejscowości Gołyszyn. Gołyszyn, który był wzmiankowany w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a do zabytku należy zespół dworski z pierwszej połowy osiemnastego wieku i to jest ten właśnie dwór, który został wybudowany około tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego, a odrestaurowany był w połowie dziewiętnastego wieku.
Jesteśmy, proszę Państwa, w Minodze. Jeżeli ktoś regularnie ogląda te filmy i ogląda również te filmy związane z opowiadaniem o miastach i o miejscowościach obok tych miast, to na pewno pamięta, że pod koniec tamtego roku robiłem materiał o skale, o najważniejszych zabytkach historii skały i także, że przyjechałem właśnie tutaj do Minogi. I w Minodze mamy zespół pałacowy z pałacem z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, pałacem Wężyków. No i tutaj oczywiście brama, ogrodzenie, czworak, lamus i tak dalej, i tak dalej. Oraz z tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku. Miałem za sobą Minogę. Tak nie chciałem wam nagrywać, bo nie wiedziałem, czy rzeczywiście tu będzie jakaś droga, bo na Google Mapsie rzeczywiście ta ścieżka tutaj w górę jest jeszcze pokazana, ale ta ścieżka, którą obecnie podążamy, już nie. Ale prowadzi tędy jedna z dróg Świętego Jakuba. I znajdujemy się ogólnie w jednym z wąwozów na Wyżynie Olkuskiej zwanej Diablim Dołem, a korytem Diablego Dołu płynie potok Smrodka albo Smródka. Jest to niedługi, zakrzywiony, schodzący z linii wschód-zachód na północ-południe wąwóz, około długości kilometra dwustu, kilometra trzystu, a po lewej stronie znajduje się byczy szczyt albo bycza góra, która ma wysokość trzysta sześćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Następnym naszym przystankiem będzie Skała. No i moi drodzy, wchodzimy do skały po tej pięknej, jakże ciekawej, bogatej w historię, kulturę, geografię, zabytki, a także hydrologię, bo jakby nie patrzeć, źródła rzek, wywierzyska, przebieg, to również w jakiś sposób nauka wód, wód w Polsce, rzek w Polsce. No i dobrze, zrobiliśmy około te dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem kilometrów, a w tej pięknej trasie dziś wraz ze mną po raz czterdziesty piąty, przechodząc już swój dziewięćsetny kilometr, zmierzając po tysiaka, szedł Mateusz, zwany również Magicznym Karpiem. Szedłem też ja, podróżnik iti.
No i co, moi drodzy? Kolejny weekendzik. Zobaczymy się znowu. I mam nadzieję, że tym razem, jak nie góry, to już może nieco dalsze tereny płaskiego, płaskiej wyżyny, czy też Ponidzia. Na razie!